Nazywam się Sara Bulili.
Nazywam się Marcin Orliński.
Marta Mizgała.
Zosia Neugebauer.
E, Zagrałam koncerty Ludwika Milde.
E, Zagrałem koncert Webera, pierwszą część, e, pier- e, ekspozycję tylko.
Mało jest takich projektów, gdzie, e, gdzie faktycznie młodzież może brać udział w, e, w, takim, w takiej profesjonalnej orkiestrze. Dla szkoły muzycznej drugiego stopnia, tak mniej więcej dla właśnie do 18 roku życia, to jest mało bardzo takich projektów. Właściwie to jest chyba pierwszy projekt w Polsce.
No, Wystartowałem przede wszystkim dlatego, że em, znakomici muzycy będą współpracować z tą orkiestrą. E, Nauczę się no, no właśnie w miarę szybkiego czytania w orkiestrze, grania, współpracy z sekcją i, i z całą orkiestrą, z dyrygentem nowym też.
Osoby zaproszone są bardzo ciekawe, a poza tym jeszcze występ z orkiestrą i wiadomo, jeszcze stypendium, występy przede wszystkim. To jest bardzo, bardzo ciekawe. Chciałabym być oboistką.